Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj niedzielnie, pochmurno, deszczowo. Deszcz, chmury, słońce, wszystko na raz. W sumie miałem taką nadzieję, że wybiorę się może w mojej krótkiej przerwie na grzyby, ale no jak padało, to mówię, nie idę. Zapraszam Was na film. I zanim zaczniemy tutaj jeszcze wszystko przesadzać i sadzić i powiem Wam, o co chodzi, zobaczcie unboxing kolejnej pięknej rośliny. Dobrze, mamy to. Słuchajcie, mam tutaj monsterę, to jest Monstera dissecta. Ona tworzy piękne takie pierzaste liście. I ją damy fajnie na palik i damy ją do tutaj zrobionego substratu. Ziemia kokosowa, perlit. Perlit, co tu jeszcze mamy? To do pięt, jak to się nazywa? Pumex. Co tu jeszcze jest? Trochę mam również spagnum, vermiculit. No i mamy jeszcze oczywiście taką wielką garść perlitu.
Dodałem również wymieszanej takiej mieszanki, woda z dodatkiem oleju NEM i z kropelką płynu do naczyń, żeby to się fajnie jeszcze dobrze wymieszało. Zalałem to wszystko i żeby, wiecie, nie mam ochoty już na jakieś tam ziemiórki i cuda. I nie kupuję też ziemi takiej ogrodowej czy do kwiatów w sklepie, bo to przy każdym worku są ziemiury. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze alokazję frytki wariegaty, 3 sztuki. Je wsadzimy do doniczek. Epipremnum Cebu Blue Variegata. I mamy dwie monstery, jak się nazywają? Lechleriany. Damy do jednej doniczki. One takie też tworzą super liście. Coś w tym stylu jak Adansoni, tylko że właśnie tutaj roślina dochodzi do dużych rozmiarów. I oczywiście Epipremnum giganteum, które takie piękne liście tutaj stworzyło. No i zaczynamy. Pierwsza doniczka. Pierwsza doniczka, pierwszy palik. Tutaj może dam tak. Wiecie co, zmartwiłem się w sumie, bo tutaj szykując się do tego odcinka zdałem sobie sprawę, że mam za mało doniczek. Że nie mam w ogóle już doniczek przezroczystych do tych tutaj, wiecie, roślin. No i znalazłem jeszcze takie dwie nieumyte. Ach, mówię, kij, że nieumyte. Przecież tutaj nic nie ma, żadnych takich jakichś grzybów czy jakichś wirusów. I to są na bieżąco doniczki, wiecie, tutaj używane, zmieniane, przekręcane, przestawiane. No, nie robić sobie jeszcze roboty. No i muszę na eBayu zamówić znowu nowe donice. Tutaj w sumie to już te paliki to normalnie one tworzą taki krajobraz tutaj przy oknie. Ja Wam pokażę raz zdjęcie, jak to wszystko wygląda. O, no i tutaj mamy to zasadzone. Proszę bardzo. Zobaczcie. Teraz tylko trzymać kciuki, żeby nasze Epipremnum giganteum puszczało liście, żeby się tutaj przypięło. Ja dodałem trochę do spagnum, dodałem trochę rizotoniku i takiego nawozu organicznego, żeby coś już w tym spagnum tutaj w środku było. To by było to pierwsze. Odstawiamy na bok.
Bierzemy się za naszą Monsterę Dissectę. Ona już ma tutaj porządne korzenie, zobaczcie. Te spagnum sobie tutaj wrzucę z powrotem. Te wszystkie rośliny, wiecie, z tropików, one są do spagnum przyzwyczajone. Co w sumie przyzwyczajone, to jest też w po części ich podłoże. Oglądałem wczoraj na YouTubie taki odcinek, jak w Ekwadorze jakaś tam panienka z miasta pojechała z chłopakiem, pojechali do lasu, nawycinali filodendronów, sansevierii, czad, czad. U nas to sobie można jechać, nakopać tych pokrzyw i innych. Fajnie. Znowu, wiecie, fajnie, ale oni nie mają jabłonek, nie mają stokrotek, ale mimo wszystko super, nie? Philodendron gloriosum to normalnie tam u nich widziałem. Ojej, co ja zrobiłem? Może dam większą doniczkę, wiecie? Aha. Dobra, damy większą doniczkę. No, u nas dzisiaj jest święto. Święto. Jutro jest święto, nie dzisiaj. Jutro jest święto. Też będzie pracy więcej. Normalnie mam w poniedziałki, mam wolne. O, tutaj się możesz już przyczepiać, moja droga. Normalnie poniedziałki mam do południa wolne, ale z tego względu właśnie, że jutro jest święto, to wszyscy pracują. Na pewno już tam się ktoś, jakieś są tam rezerwacje, to wiecie. W czwartek jest znowu też praca. O 16 już muszę być gotowy z tam wszystkimi moimi rzeczami, które potrzebuję. O, no nie chcę tego korzenia tutaj. Muszę sobie dziś teraz tą taśmę przynieść, ale to potem dopiero przyczepię, żeby wam już tej głowy nie zawracać.
We wtorek planuję w południe na grzyby. Potem znowu będę szykować taką zimową kwaterę dla żółwi i dla brugmansji. To jest taki stary garaż. O, patrzcie, no nie chcę tutaj się trzymać. Stary taki garaż i tam będę po prostu zimował żółwie. Dam oczywiście lampy specjalne dla nich. Dobra. I muszę kupić styropian, żeby położyć na ziemię. Tam jest beton i wiecie, żeby one po prostu mi nie zachorowały, te żółwie. Teraz jestem ciekawy właśnie, jak się mają te tutaj lecheriany. Czy one mają wielkie korzenie, czy takie normalne? Bo mi się tutaj nie zmieści nic. A tu już jest trochę słabiej, dobra. No ale z tego spagnum wyciągnąć te rośliny to już jest trochę... O, patrzcie, jak tu korzeń sobie wyszedł z donicy. Sobie odstawimy na bok. Tak to może tutaj o zrzucę. No to wygląda właśnie jak młoda Adansonii. No mam nadzieję, że to jest, wiecie, bo taka sadzonka kosztowała chyba 60 euro i mam nadzieję, że to są te, o których mowa. Przy okazji dziękuję Wam za odwiedziny na Instagramie. Tutaj taki fajny już korzeń powietrzny wyrósł. No to znacie taki mój już lekki plan na wtorek, na czwartek. Jutro się może... No nie wiem, wiecie, bo wybrałbym się też jutro na grzyby, ale ja mam tylko 3 godziny przerwy i ja się chyba nie owinę się, bo tam muszę też pół godziny jechać. Ludzie targają grzyby, no i chciałbym jeszcze też zaraz jeszcze iść. A to tak zawsze jest, że jak coś się gdzieś zaczyna, sezon czegoś, czy taki sezon, wiecie, kąpieli, że się można kąpać gdzieś w jakimś basenie czy coś w lato, czy nawet, nie wiem, w jakiejś sadzawce, to zawsze u nas jest masa wszystkiego. O, tutaj moje... O, ty się też prawie trzymasz, no super. Was tutaj fajnie jeszcze lekko Tak przybliżę może. Trochę może za daleko ten palik tutaj, abyście może jakieś krzyki tu słyszeli, Gabi czy coś, to po prostu ona się będzie cieszyć, że będzie mogła iść na obiad. Ona niestety w ostatnich dwóch dniach jakaś jest nieprzystępna i niedostępna. Złapała mnie wczoraj za nos. O, tutaj numer 3. Teraz damy sobie tą piękną, wyrośniętą sadzonkę Cebu Blue Variegata. Mam nadzieję, że ta wariegacja tutaj jeszcze wyjdzie na kolejnych liściach. Zobaczymy, chociaż oglądałem filmiki, zdjęcia i wiecie, że na tych zdjęciach właśnie było widać, że pierw były zielone liście, a potem znowu, wiecie, z wariegacją i były w ogóle w sumie białe. Ta roślina trochę jest lekko zestresowana, bo ona przyszła do mnie w Ceramisie i ta pani mi poleciła ją posadzić dalej do Ceramisu, bo ona już jest po prostu zestresowana, ale ja tutaj nic nie sadzę do Ceramisu. Myślałem może, wiecie, o dwóch albo trzech anturiach, żeby do Ceramisu je wsadzić, ale na razie to jeszcze jest w takim no, planie. Przypominam również o tym, że możecie również wysyłać e-maile albo stać się częścią, no powiedzmy, możecie stać się członkami Zielonego Okna i będziecie mieli jakieś tam ekskluzywne rzeczy. No i takie są też, pomyślałem sobie, że mogę robić dodatkowo miesięcznie, w zależności ile będzie nowych, jak to nazwać, no, członków tego tutaj Zielonego Okna klubu, to będę mógł robić trzy różne mystery boxy miesięcznie.
Taki zwykły i dwa takie już lepsze. A trzeci to już w ogóle taki, wiecie, super mystery box. Z takimi już naprawdę, no, porządnymi roślinami, w tym sensie, że na przykład nie Monstera, na przykład Monstera też, no, dlaczego nie, Thai Constellation sadzonka albo czy jakiś szczycik, czy coś, bo tutaj wszystko rośnie jak głupie, albo na przykład Philodendron Florida Beauty, sadzonka na przykład. No, można tutaj wymieniać, bo jest tych roślin takich kolekcjonerskich wystarczająco. To wszystko rośnie jak głupie, dlatego mógłbym, wiecie, mógłbym takie po prostu boksy robić. Trzy różne, jak mówiłem, normalne, super i deluxe, o. I tam trzeba na YouTube zgłosić się jako członek takiego właśnie tego klubu, czy jak, nie wiem jak to nazwać, społeczności. To zależy od Was, czy będziecie chcieli, czy nie. Opcje są, może ktoś będzie chciał mnie też w jakiś sposób może tutaj wesprzeć. Żadnych tu patronite'ów, a innych cudów nie zakładam, bo to też nie jest nie po to, żeby jakieś to pieniądze, wiecie, na tym robić. Tylko że kupuje się zawsze nowe rośliny i chodzi o to, żebyście w sumie też mnie po prostu nie może wspierali, tylko wiecie, to są też ogromne koszty, takie różne rośliny. I no fajnie by było, gdyby ktoś na przykład swoją cegiełkę chciał do tego dołożyć. Ja nie wiem, czy teraz dobrze tutaj mówię, czy mnie rozumiecie, o co mi chodzi. Oj, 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 jakie dzieciątko. Dobra, tutaj idziesz do ziemi. Korzonki się porozrastały. O, tutaj mamy pierwszą alokazję. Tutaj damy drugą do tego innego małego kubeczka. Drogie są sadzonki, chodzi o to, i wiecie, na przykład dołączając do tego klubu, tutaj zielonego okna, no tworzycie zielone okno i macie szansę na jakieś tam mystery boxy, tak? Na jakieś fajne rośliny. O to chodzi. O, i o nic więcej. Mam nadzieję, że mi się teraz udało wytłumaczyć.
Bo mi nie chodzi o jakiś zarobek, tylko o to, że dokładacie swoją cegiełkę do nowych roślin, czy do doniczek, czy do tych wszystkich tutaj, wiecie, substratów i w zamian możecie zdobyć taki mystery box. Dobra, tu mi brakuje jeszcze jednej doniczki. Dobra, muszę wziąć to. Tutaj jest dziura, czy nie ma? Nie ma, ale i tak tego nie będę mocno podlewał. To jest tylko na parę tygodni, żeby one tylko sobie puściły, wiecie, fajne korzenie. A ty żeś tu i urosła. Bokiem żeś urosła. Patrzcie, jaka mini alokazja Frydek variegata. Malutka. Tak żeś tu krzywo urosła, no. Kolejne są w procesie kiełkowania. Mam nadzieję, że Paulina również będzie miała piękną alokazję frytka z wariegacją. I oczywiście Renata, której wysłałem, wow, wysłałem również sadzonkę, bulwę. O, tutaj mam jeszcze jedną roślinę. Teraz mam problem, wiecie, bo nie wiem, co mam zrobić. Ta oto tutaj cudowna Rhaphidophora decursiva mi urosła. I ona się wpięła po prostu, wiecie, przez między Philodendrona scandensa i jak miała, wiecie, jak ona miała za mało po prostu tutaj, nie, może nie słońca, ale bo tam słońce nie świeci, jasności, no to patrzcie, jak tutaj to, ona jeszcze ciągle jest sphagnum, to jest najlepsze. To nie puszczała liści. Ojej, no jak mam teraz tu to zrobić? A może to wszystko po prostu razem wsadzę, co? Co to jest? Jakiś metal? Co to jest? Ja tak to wszystko tutaj wsadzę. Nie będę się tutaj cackał. Na razie, tylko żeby ona sobie mogła może jakieś korzenie puścić nowe i ją potem z całą tą donicą, ze wszystkim, znaczy bez doniczki, przesadzimy ją do większej doniczki. Niech się tutaj jeszcze powoli na nowo ukorzeni.
Palika nie będę jej dawać, bo szkoda palików. Jak na razie. Nie wiem, czy to pociąć po prostu, czy obciąć. Niech spuści sobie z boku i ten wierzchołek tutaj na nowo ukorzenić. Czekajcie, bo mi tutaj... O, w ten sposób. Wiem, że nie będzie widać, ale nie poradzę. O, patrzcie. Tutaj po prostu to obciąć, nie wypuści. Albo zawinę na palik. To są ze 2 metry rośliny. Dobrze. I na koniec Monstera Oblika Peru. Tutaj wyciągnę trochę ziemi stąd. I damy jej po prostu, wiecie, palik. I ją przywiążę. Zobaczymy, czy coś z tego tutaj będzie wreszcie. Czy ona się weźmie do roboty, czy nie. Ok, tutaj trafiłem na korzenie. Warunki ma super, super dobre, wiecie, w tym foliaku tam. Ale może właśnie problem jest to, że ona nie ma palika. Tutaj mamy paliczek. Upsala. O, w ten sposób. Dobra, tutaj tym fajnie przysypię, przygnę, trochę spagną, trochę reszty cudów. O, zobaczcie, tak to wygląda. Nie wiem, gdzie jest ta taśma moja, no. Kupiłem sobie dwie taśmy. Zrobiłem tutaj na regale, zrobiłem sobie porządek. No i miałem zrobić, miałem właśnie, czy robiłem ostatni odcinek i miałem tą taśmę gdzieś w rękach. I teraz znowu jej nie mam w rękach. O, tak to tutaj zawiążemy. Może akurat właśnie brakuje jej tego tutaj, wiecie, tego palika. Nie wiem, no, zobaczymy. Taki dzisiaj odcinek luźny, wiecie. Chętnie oglądacie. Ja wam też chętnie nagrywam.
Teraz tylko grzyby jeszcze. Potem zrobimy jeszcze fajny odcinek paprociowy. No, nazwanie mnie królem paproci zobowiązuje. No i mamy to tutaj. Zobaczcie. Może akurat to było jej potrzebne, wiecie? Do szczęścia. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się, widzimy się na grzybobraniu. Pozdrawiam, pa pa.